Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Słuchajcie, właśnie miałem zasiąść do nagrywania testu podkładu Bourjois Always Flawless, ale naszła mnie taka myśl, która chodziła za mną zresztą od jakiegoś czasu i stwierdziłem, że aktualnie mam chwilę, więc to chyba najlepszy moment, żeby ją zrealizować. Więc podkład na chwilę odkładamy na bok, nie przejmujcie się, za chwilę będzie również jego test, podejrzewam, że w przeciągu dnia albo dwóch. Natomiast dzisiaj zajmiemy się, tak jak powiedziałem, czymś innym. I jeżeli macie Instagrama albo TikToka, być może natknęliście się na taki dość nowy trend w internecie dotyczący, nie wiem jak inaczej to nazwać, powiększania ust. Jakiś czas temu, kilka lat temu, był bardzo popularny trend Kylie Jenner Lip Challenge, gdzie ludzie zasysali swoją górną wargę, żeby ona im rosła do, wiecie, bardzo dużych rozmiarów i to się śmiesznie czasami kończyło. Natomiast teraz się pojawił nowy trend i to jest, nie wiem, czy to jest techniczna nazwa, ale tak bym to nazwał, Eyelash Glue Lip Challenge. W każdym razie w tym trendzie chodzi o to, że dziewczyny, i chłopaków jeszcze nie widziałem, żeby tak robili, ale pewnie też tacy są, ale bierze się klej do rzęs, najzwyklejszy klej do rzęs, smaruje się sobie tutaj nad górną wargą i kiedy przychodzi odpowiedni moment, wtedy się tą górną wargę zagina i po prostu patrzy, co się wtedy dzieje. Ta warga przeważnie w tym miejscu zostaje i wygląda na o wiele większą. Wygląda troszeczkę jak po zabiegu takim operacyjnym powiększania ust lip lift. Jeżeli nie wiecie, co to jest lip lift, to jest taki zabieg operacyjny, gdzie się usuwa kawałek skóry tutaj spod nosa, później się podciąga te usta z powrotem, w sensie tutaj, żeby złączyć fragment, gdzie skóra została usunięta i usta są po prostu wyżej osadzone. Jest to zabieg na stałe i wygląda troszeczkę bardziej naturalnie niż na przykład takie wypełniacze, ale z drugiej strony często sprawia, że nie możemy domknąć buzi, więc to dzisiaj będziemy mieli taką namiastkę tego zabiegu w nietrwały sposób. Mam nadzieję, że to się uda, bo z tego co widziałem, nie u wszystkich ten klej chciał się trzymać, ale no cóż, zobaczymy, zrobimy sobie taki razem wspólny eksperyment. Jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. To więc tak, z tego co widziałem, dziewczyny, które miały na sobie makijaż, miały problem z tym, żeby im się ten klej trzymał. Więc ja po pierwsze nie mam żadnego makijażu, znaczy w sensie mógłbym mieć na reszcie twarzy, ale najważniejsze właśnie, żeby w okolicach ust tutaj tego makijażu nie posiadać, a więc go nie mam. Też się w miarę świeżo ogoliłem i myślę, że jeszcze przetrę całą pielęgnację, jaką tutaj mam, przy pomocy tonika, żeby było tutaj jakby jak najlepsza przyczepność dla kleju. No i dobra, łapię za klej, nałożę to sobie takim pędzelkiem, to nie ma większego znaczenia, jak to robimy. Zacznę od bardzo małej ilości i ewentualnie, jeżeli będę potrzebować więcej, to sobie dołożę. No i maluję sobie tym klejem Powyżej ust. Mniej więcej tutaj. Ok, mam nadzieję, że to nie jest ani za dużo, ani za mało. Czekamy teraz, żeby klej się zrobił przezroczysty i lepki i będziemy zaginać tą górną wargę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jedyna z rzeczy, z których ja nie mam, to cierpliwość. Mam nadzieję, że wytrzymam i przykleję je w odpowiednim czasie, a nie za wcześnie, bo nie chcę wszystkiego zrujnować. Znaczy, <laughs> zrujnować, tak jakby to było coś ważnego, ale chciałbym, żeby to się udało, bo bym chciał strasznie zobaczyć taką zawiniętą wargę u mnie. Okej, jest już tak w miarę pół na pół. Z tego co wiem, klej chyba też nie powinien zastygnąć do końca, więc raz babie śmierć. Okej, słabo się trzyma, ale widzieliście przez chwilę. Okej, muszę przytrzymać troszeczkę dłużej i zobaczymy. Mam nadzieję, że się będzie trzymało chociażby troszeczkę. W międzyczasie wyglądam teraz idiotycznie. Jak zawsze zresztą na tym kanale, ale... Kurde. Przez sekundę to się trzyma i widzę, że to mogłoby wyglądać nawet ładnie. Tylko nie chce mi się złapać tak na stałe. <laughs> Dobra, chyba spróbuję klejem jeszcze raz. I myślę, że umyję tą wargę jeszcze pod bieżącą wodą i mydełkiem, żeby tutaj naprawdę było mega, mega sucho. Ok, drugą warstwę kleju mam już na ustach, pozwoliłem jej podeschnąć i robimy test numer 2. Niech to. Nie wiem, może mam za bardzo mięsiste te usta, żeby mi się to udało. <laughs> Prawie. Nie wiem, może więcej kleju. Niech schnie jeszcze raz. O mój Boże, tak jak był wilgotny, to w sumie najlepiej przytrzymało. Więc spróbuję zrobić tak na wilgotnym. Ach. Więcej kleju. Raz, dwa, trzy, cztery. Dlaczego u mnie się to trzyma dosłownie przez sekundę? Ja chcę być piękny. O! O mój Boże. Ha! <laughs> W sensie, no, nie wygląda to jakoś super. Ale przynajmniej się udało. Przynajmniej na chwilę. Widzieliście? O matko. Okej, dobra, już nie jest aż tak dobrze. Ale tutaj jest technika, coś się da zrobić z tym na pewno, więc spróbuję dołożyć jeszcze więcej kleju i zobaczymy, czy <laughs> coś to nam da. Może to też kwestia kleju, bo dziewczyny w tych filmikach miały zawsze ten klej taki z pędzelkiem i może on jest po prostu mocniejszy od tego, pomimo że to również jest duo.
Jeśli to się dzisiaj nie uda, to może ewentualnie jeszcze spróbuję sobie kupić taki w pędzelku i będziemy próbowali nagrać to jeszcze raz. Okej, możemy od razu się umówić, że lip lift by mi nie pasował. Mam od razu odpowiedź na moje wszystkie pytania związane z tym zabiegiem. Okej, to ewidentnie, jak widzimy, moje usta w żadnym wypadku nie chcą podporządkować się tej metodzie i nie chcą się zawinąć, a więc spróbuję Wam zrobić spowolnienie tego, jak wyglądały moje usta przez tą sekundę, kiedy się one trzymały. I to tyle, co będę mógł dla Was zrobić z efektu końcowego. Zaliczam ten eksperyment do nieudanego. Być może mam nieodpowiedni klej, być może mam nieodpowiednie usta. Dajcie mi znać, jeżeli wiecie, jak to zrobić, żeby to wyszło w komentarzach pod spodem, bo jestem tego mega ciekaw i mam nadzieję, że mi się to kiedyś uda. Przy okazji mógłbym wtedy na przykład pomalować usta i zobaczyć, jakby wyglądała taka, wiecie, takie pełne usta. Tak, w tym filmie to było na tyle. Nie jest on za bardzo udany, ale trudno. Mam nadzieję, że się on Wam podobał, że... Chociaż nie wiem, co tutaj ma się podobać. Ale w każdym razie wstawiajcie łapki do góry, jeżeli macie taką ochotę. Subskrybujcie kanał i mam nadzieję, że widzimy się już za chwilę w teście podkładu z Bourjois. Cześć!